dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Gdy zapytano o pracę marzeń, czterdzieści osiem procent polskich nastolatek wybrało zostanie influencerką. Wzór ten również powtarza się w innych krajach. Każdy chce zostać youtuberem, nikt nie chce włożyć w to pracy. Ile ty byś poświęcił lub poświęciła, żeby nim zostać? Zastanów się. Poznajcie Karola, również zwanego xKlarfi. Karol zrobił coś bardzo podobnego do tego innego Karola. Może go kojarzycie, nie wiem, wątpię. Poświęcił on rok, a dokładnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni na streamowanie Minecrafta. Pewnego dnia, przeglądając YouTube'a, natrafiłem na niego. Miał on wtedy już sto siedemdziesiąt parę dni na liczniku i nie dowierzałem, że uda mu się dobić trzystu sześćdziesięciu pięciu dni, bo dla mnie wydawała się ta liczba niemożliwa. Więc żartobliwie napisałem na czacie, że na ostatni dzień wbiję do niego na streama. Było to pół roku temu. I kto by się spodziewał? trzysta sześćdziesiąty piąty dzień nadszedł. Tylko nie wiem, czym się dysk nie zapełnić. Nie wiem, co nagrywać, co nie. Hmm.
W sensie, no wiesz, ja ci tam powtórkę, co nie? W każdej chwili mogę ci wysłać.
No, no, potem jakbyś mi dał powtórki, byłoby wyśmienicie.
Tylko pewnie prawa autorskie potem wywali, więc no bym musiał ci nagrać wszystko.
Ciekawy jestem, ile osób przyjedzie.
Jestem ulany.
Bo to też jestem ciekawy, ile osób przyjdzie.
To ci nie powiem, bo moi widzowie się mnie słuchają.
Jak są paysafe cardy za trzy godziny,
Jak P F kardy?
Za trzy godziny.
no rozdaję.
Jakie dostajesz P F kardy? Co ty pierdolisz?
No bo mam sto osiemdziesiąt złotych, a i tak nie mam co za to kupić, jakby, znaczy no mam, ale jakby
Dobry człowieku!
Przypominam ci, że ty mi nadal prezenty.
jeden K wbić na streamie. Jo.
Wbijesz.
Kurde. No to jednak marzenie w sumie za dzieciaka i tak jeden K, jeden K.
Dobra, plan był taki, że on streamuje dwadzieścia cztery godziny, a ja zostaję na tyle, ile dam rady. Czyli pewnie krótko. <laughs> Standardowo zaczęliśmy streama od Bedwarsów.
O, ja, ja, ja tak nie lubię trzymać palcami, ja to robię.
To po co to robisz, jak tego nie lubisz?
No nie wiem, tak. No,
Taki nawyk.
nie wiem, why not?
<laughs> Dokładnie. Dobra, nie, dojeżdżamy ich. Autentycznie nie wiem, co tam u was się dzieje, ale brzmi bardzo ciekawie. <laughs> Jak wy tam gracie? Macie, nie wiem, laptopa jeszcze, czy jak?
No laptopa.
No ja laptopa swojego wziąłem.
Ty, ale pomóżcie mi z żółtymi, bo oni tak
I wybieram.
Cały czas i
śmierdzą.
Tak, ja. Ty, a mnie słychać dobrze, czy tak mnie słychać przez wodę?
Ty, przebiegłem obok nich. To jest cud nad Wisłą.
Ale morderca, killer.
<laughs> Co nie?
Ty, co wy zrobiliście z bedem? Co jest?
O, mnie się nie pytaj.
Jakie monstrum.
To jest? To jest forteca, ale przynajmniej nikt nie przejdzie. I pod tym jest jeszcze szkło, jakby ktoś próbował T N T zrobić.
<laughs> Wszystko przemyślałeś, ty inżynier jesteś. Dobra, nie miałem beda.
Dobra, a co?
On... Co ja robię?
Wytypy dopiero jakaś godzina streama.
Prawda?
Godzina trzynaście. <laughs> Ja pierdzielę.
No już chyba nie idzie.
Dobra, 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 czekaj, ja chyba dojeżdżam.
<laughs> Alarm. No,
<laughs> Złego trapa kupiłem, sorry.
przez dziesięć lat codziennie streamki. Nie, teraz przez dziesięć lat mnie nie będzie. <laughs>
Ale wy nie zdajecie sobie sprawy, jaki to jest ewenement, że fa faktycznie dotrzymał się. Bo jeżeli chodzi o regularność z Karolem, to naprawdę nie jest zbyt dobrze.
Nie mam Among Usa. Czy zapominam, że mam streamowanie?
Jak nie masz Among Usa?
Nie mam Among Usa.
Jak nie masz?
Nie stać mnie.
<gasps> O Jezu!
Nie weź. <laughs> Nie miałem nigdy.
Wiesz, to możesz skrakować z napisów.
No nie!
Bo bym musiał nagrywać, kurde.
O, spadłem. Trudno się gra teraz, nie wiem, ludzie są za dobrzy.
Znaczy wygrywamy większość gierek, więc nie wiem. Chyba jest nic.
No nie wiem.
Może Killpola nam kupię, żeby nas leczyło jakkolwiek.
Ej, w sumie nie głupie.
Nie, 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 proszę was, nie, nie.
No.
Pozbierajcie na jakiegoś prota czy coś.
Dobra. <laughs> Na obsydian.
Let's go.
<laughs>
Śmieszy cię mój styl budowania?
Nie, co ty?
No tak myślałem.
Co zrobiłeś?
Blok mi się zgliszował.
Ja nie wiem, co ja mam tu robić, no tak. Wow, ale buba. O.
Czuję stres i presję.
Co?
Ale tańczę jak Elvis Presley. Ale czuję jak stres jak Elvis Presley. Słychać?
<laughs> Fajne autotune.
A, działa, dobra, już się bałem, że nie zadziałało. O kurwa, uff.
Elo Mordo nagrywa pierwszą swoją płytę.
Nie wiem, mogę sobie go zmieniać. <laughs>
A, bo masz Lunar Client.
No, no, <laughs> no tak jest.
O, skończyły mi się bloki. Ups. Ty, idą do nas. Spadłem. Nas, idzie, idzie czerwony, uwaga.
Ty, bo wpierdziel dostaję, bo ja nie umiem się klepać.
Dobra, wytrzymaj jeszcze sekundę. O kurwa.
Guys, help! Karfi! Patrz, flet! Nie! Nie!
Dałem radę.
Szybko! Marek!
Ja, ja pamiętam moją pierwszą grę w C S-ie. <laughs> Ja zabiłem swojego, bo nie skumałem, że jest zamiana stron.
Ja.
<laughs> Co jest?
Ja pierdzielę. To było takie...
<laughs> Prze...
<laughs> Piękne.
Przechuj. Pomożecie mi u zielonych?
Ten coś jest spam.
Idę.
Rzućcie się na nich i nie wiem. <laughs> Rzuć się po prostu na nich.
Lipa.
Ej, rozwal jedno szkło, jakbyś mógł. Jedno szkło gdzieś obok. Także mógł im T N T zrzucić na łeb. Cztery kominiarki na łeb.
Ej, mam jedenaście diamentów.
Nie.
Dobra, mam szesnaście diamentów. Co chcemy?
E, szarpa najlepiej.
Szarpa czy prota wymaksować?
Yy, Paysafe cardy będą. Mi się wydaje, że to jest najlepsze.
A ja mogę też ten, losować się?
No tak. Jakby ja też siebie będę losował, no kurde, dwie dychy może zaoszczędzę.
Co ty gadasz?
Co za ludzie, nie. <laughs> Co tu się dzieje?
Nie no, nie.
Ale ja mogę, tak?
No.
Dobra. Chyba tylko niebiescy zostali.
Ja pier...
Niebiescy?
A, dobra, wygraliśmy, a to git.
Wraz z zniknięciem niebieskiego teamu zniknęła nasza chęć do grania w Bedwarsy. Graliśmy już blisko trzy godziny, a końca nadal widać nie było. Więc na rozluźnienie zaczęliśmy grać w minigry na Hypixelu. Co to się robi?
O, trampolina. Skaczesz.
I będziesz miał punkciki.
Ale jak...
Takie.
Tak po prostu ska- A! A! O nie!
Nie.
Jak to się robi?
Kradną wszystko mi.
Jak to się robi?
Trzeba mieć klienta.
Kurde, bardzo. Mieszka.
Trzeci.
Który...
Tu.
Który byłem? Nie!
O nie.
A teraz? Tym coś robi.
No spoko.
Prawy przycisk i spacja to ci wystarczy.
I rozpierdalam świat, tak?
To jest najgorszy tryb z tych
A mam strzelać do ludzi, czy co?
Ta do ludzi masz strzelać.
Bardziej sprawiedliwie.
Jeden nożyczko powinno być.
No tak, ale to wiesz, byś się respił i byś mógł dostać.
Kurwa, nie wiem, co się dzieje. <laughs> No kurwa, znowu nie miałem gwiazdek.
No.
Co jest?
Inhibitor, to fajny inhibitor.
O, zajebało mnie. <laughs> Oje. Ty, który byłem?
A, żal.
Trzeci byłeś.
O, dobra.
Lepiej nie zrzucaj.
Sorry, Ścibosz.
Dziadu skończony.
No. W końcu jakieś P V P.
Rany.
Dobra, speedrunuję to.
Trzeci byłem. No jest niesamowity.
Ale kurde, nie wiem. Gdzieś daleko. Nie wiem.
Gramy w C S A? Ja chyba jednak zostanę przy Bedwarsach. Potem przez dwie godziny graliśmy w C S A, ale to akurat jest nieważne. Ważne jest to, co się podczas naszej gry stało. Pamiętacie to, co powiedział Karol przed streamem?
Jeden K wbić na streamie. Kurde, no to jest jednak marzenie w sobie za dzieciaka i tak jeden k, jeden k i tak.
Podczas gdy Karol streamował, streamował również Franuewe.
Pozdrawiam.
Postanowił on zrajdować Karola i tym samym pomógł mu przebić barierę tysiąca subów. Udało mi się to nagrać i tak to wyglądało.
No dzikus totalny.
jeden K wbite? Czekaj.
Do Michałka dzwoni. A nie, kurde, kamera.
Jak się czujesz?
Do Michałka nie mam.
Mów, mów, jak się czujesz? O, otwiera nawet szampana,
Ale
To jest
co jest?
jak się czuję?
jak się czujesz po wbiciu, no.
Świetnie, świetnie. No, nie wiem, to są emocje nie do opisania. Jakby zarazem czuję się koks, a zarazem czuję jakby nie wiem, co się działo. I to jest miliard emocji naraz. Nie mam szklanek.
Według mnie wbijał jeden K subów za długo i co mnie dziwi, bo naprawdę ma zajebiste streamy. Po streamie postanowiłem zadać mu kilka pytań, co mnie nurtowały i naprawdę polecam sobie to przesłuchać, jeżeli masz w planach kiedykolwiek streamować. Jak się to wszystko zaczęło i skąd wziąłeś na to pomysł?
Tak, jak się to zaczęło? Jej, to ja chyba was teraz zacząłem oglądać. Mówię, chłop robi streamy.
No.
Mówię, a w sumie spróbuję. I zobaczymy, czy mi się uda. To jest, to jest takie, nie wiem, wyzwanie w sumie to było. I tak, no i się udało. Nie wiem, jakim cudem.
Czy są jakieś momenty, jakieś akcje, co ci najbardziej tkwiły w głowie?
Jak jeszcze na początku grałem ogólnie, no jakieś sześć osób czasem nawet było na streamie i był totalny chaos. I kurde, kuzyn przyszedł <laughs> i pozdrawiam stópka i takie nagle dwie stówy. Poszedłem do kibla, kurde, z zachwytu i nagle przychodzę, kurde, i chłopaki mówią na tym spiku, że chłop jeszcze dał sto pięćdziesiąt. Ja takie what the fuck, o co chodzi? I to był taki zastrzyk adrenaliny z samego początku. I było takie what the fuck i nagle miałem jakieś dziewięćdziesiąt dwie godziny chyba do nadrabiania czasu. No i jakoś <laughs> to się zrobiło. Się robiło to po kilka dni.
O Jezu.
No i się zrobiło.
O Jezu. Jakby ktoś chciał powtórzyć to, co ty zrobiłeś, co byś im powiedział i jakie rady byś im dał?
Jesteś nienormalny. Przemyśl to dwa razy. Nie wiem, przyłóż się, bo jeżeli nie będziesz miał jakości, to totalnie jakby, no bez sensu to robić, bo ludzi nie będzie. Trzeba być miłym w sumie, bo to, to no jakby kurde, mam ludzi, co by wyzywali na przykład już od razu, czy coś, jak ktoś by napisał coś głupiego. Nie wiem, no nie poddawać się.
Dobra, i ostatnie, najważniejsze pytanie, które musisz przemyśleć. Czy było warto?
W sumie było warto, no kurde. Ale zarazem, no nie wiem w sumie, jakby nie chcę tego powtarzać. Było rwanie włosów nieraz, takie totalne już, robienie na siłę wszystkiego. No ale jednak poznałem mega dużo spoko osób. No, z niektórymi się spotkałem i z niektórymi mam mega spoko kontakt. No i ogólnie, czym powtórzył? Nie. Czy było warto? Nie wiem, to ciężko, to trzeba samemu sobie odpowiedzieć, bo każdy by miałby inne podejście pod to jakby. Why not? Można spróbować, najwyżej się podda, to coś. Ale no, osoby mnie motywowały, bynajmniej ty, że tak kurde, że wbijasz ostatniego dnia i takie what the fuck, o co chodzi? Ja kurde, ja mam tam, nie wiem, nie wiem, może <laughs> sześćset subów, a ty mówisz, no dobra, wbijam tam na ostatniego streama. Albo jak nagle Kaluch mnie zrajdował, to też było takie wyczerz oczu. Myślę, że spoko było, no ja brałem to tak jakby to było wyzwanie dla mnie, co nie? Takie w sensie, nie wiem, to było coś z tego typu, nie wiem, jak ktoś idzie prawko zdawać, no to ciekawe, czy zdam prawko, co nie? I to było takie, no ciekawe, czy uda mi się to zrobić.
No, no, no.